Dwa razy z rzędu w końcówce września piłkarze Ruchu Radzionków o ligowe punkty rywalizowali na boiskach rywali. Po pewnej wygranej ze Slawią w Rudzie Śląskiej podopieczni trenera Michała Meissnera po kolejną zdobycz wybrali się do Świętochłowic. Ekipa Śląska, która w poprzednim sezonie długo była jednym z kandydatów do wygrania ligi, w nowych rozgrywkach wystartowała nieco słabiej, wciąż pozostając jednak zespołem naprawdę solidnym. Spotkanie ze względu na remont obiektu na Skałce zostało rozegrane na boisku Naprzodu w Lipinach. Żółto-czarni wyszli na nie w zestawieniu zbliżonym do tego, w jakim tydzień wcześniej zaczęli mecz z Rudzianami. Jedyną zmianą była nieobecność Daniela Kaletki, który zwolnił miejsce wracającemu do zdrowia Dawidowi Gajewskiemu. Na ławce rezerwowych usiadł Michał Szromek, który doszedł już do siebie po kontuzji odniesionej w sierpniowej rywalizacji z Dramą Zbrosławice. Problemy z kolanem wciąż nie pozwalają natomiast na grę najskuteczniejszemu snajperowi Ruchu w ostatnich latach, Robertowi Wojsykowi. Ruch próbował zacząć mecz podobnie jak tydzień wcześniej od mocnego uderzenia. Pierwszą okazję na bramkę miał w piątej minucie Dawid Gajewski, ale obronił jego uderzenie Jakub Bielecki. Trzy minuty później trzydziestojednoletni pomocnik znowu znalazł się z piłką w polu karnym rywala i znowu nie znalazł sposobu na dobrze interweniującego w pierwszych fragmentach golkipera Śląska. W czternastej minucie do piłki zagranej z połowy Śląska Świętochłowice ruszył Damian Wasiak. Sfaulował go Daniel Skalski w momencie, gdy piłkarz ze Świętochłowic zatrzymał się, by przyjąć piłkę. Arbiter podyktował rzut karny dla gospodarzy, dodatkowo ukarał jeszcze defensora Ruchu żółtą kartką. Egzekutorem jedenastki był Kamil Ściętek, wyczuł jego intencje Dawid Stambuła, ale na jego nieszczęście piłka nabrała takiej rotacji, że i tak wpadła do siatki Ruchu Radzionków. Od piętnastej minuty podopieczni trenera Meissnera byli więc zmuszeni do odrabiania strat. Gospodarze próbowali pójść za ciosem. Minutę po zdobyciu pierwszej bramki okazję na podwyższenie rezultatu miał Artur Terbalian. Spokojnie jednak złapał piłkę Stambuła. W trzydziestej szóstej minucie naprawdę ładną ofensywną akcję przeprowadzili Radzionkowianie. Kończył ją Dawid Gajewski. Uderzył w kierunku dalszego słupka, trafił jednak w obramowanie bramki Śląska. Kilka chwil później Cidry straciły piłkę na swojej połowie. Na szczęście dla nich uderzenie jednego ze Świętochłowiczan okazało się niecelne. W doliczonym czasie pierwszej połowy Ruch mógł doprowadzić do remisu po rzucie rożnym w bramkę. Nie trafił jednak Mikołaj Łabojko. Po zmianie stron Cidry na dobre ruszyły do odrabiania strat. Kamil Banaś podał do Daniela Kaletki, Kaletka do Kamila Kopcia. Kopeć obsłużył podanie Mamine Budigę, który oddał groźny strzał, ale i tak był wcześniej na spalonym.
Kilka chwil później Tunezyjczyk znakomitym podaniem wymanewrował jednego z obrońców przeciwnika. Dawid Gajewski dostał piłkę od Marcina Trzcionki, ale posłał ją pół metra nad bramką rywala. Kilkadziesiąt sekund później Marcin Trzcionka obsłużył podaniem Kamila Kopcia. Kopeć uderzył prawą nogą, na rzut rożny wybił piłkę Jakub Bielecki. W pięćdziesiątej ósmej minucie Radzionkowianie mieli rzut rożny. Piłka wybita przez jednego z graczy Śląska trafiła pod nogi Kamila Kopcia, który na siedemnastym metrze został sfaulowany przez swojego rywala. Arbiter odgwizdał przewinienie, choć nie potrafili zgodzić się z tym gospodarze. Ruch miał jednak rzut wolny. Do piłki podszedł Dawid Gajewski, lewą nogą nie dał żadnych szans na interwencję Jakubowi Bieleckiemu i ruch Radzionków po trzynastu minutach drugiej odsłony doprowadza do wyrównania. Znakomite było to uderzenie sprowadzonego latem do Radzionkowa Gajewskiego, który ma już w tym sezonie na swoim koncie cztery ligowe trafienia. Ruch chciał grać w Świętochłowicach o pełną pulę, ale w sześćdziesiątej drugiej minucie omal nie stracił drugiej tego dnia bramki. Głową minimalnie niecelnie uderzał były gracz Cidrów Bartosz Nawrocki. Po drugiej stronie boiska okazji na swoje drugie trafienie szukał Dawid Gajewski. Próbował ułożyć sobie piłkę na lewej nodze, ale stracił futbolówkę po tym, jak twardym wejściem potraktował go Łukasz Wawrzyniak. Arbiter nie znalazł jednak podstaw do podyktowania karnego. Ruch przeważał, ale w osiemdziesiątej szóstej minucie stracił drugiego gola. Błąd popełnił Kevin Rocki, który nieudanie przyjmował piłkę. Próbował jeszcze blokować Bartosza Nawrockiego Patryk Wnuk. Po chwili jednak futbolówka trafiła pod nogi Daniela Koniarka, a ten z zimną krwią wykorzystał okazję i dał prowadzenie Śląskowi. Radzionkowianie, którzy chcieli odnotować kolejne zwycięstwo w tym sezonie, mieli teraz raptem pięć minut na to, by wywieźć ze Świętochłowic choćby punkt. Tymczasem niespełna minutę po tym, jak żółto-czarni stracili drugiego tego dnia gola, kolejną okazję na trafienie mieli piłkarze trenera Daniela Tukaja. Z dystansu minimalnie niecelnie uderzał Mateusz Gajda. Tuż przed końcem spotkania kropkę nad i próbował postawić również Bartosz Nawrocki. Jego uderzenie sparował z kolei Dawid Stambuła. Już w doliczonym czasie gry Radzionkowianie mieli rzut wolny. Raz jeszcze tego dnia uderzał Dawid Gajewski. Tym razem jednak Jakub Bielecki nie dał się zaskoczyć, wybijając piłkę na rzut rożny. Kilka chwil później arbiter zakończył to spotkanie. Radzionkowianie przegrywają ze Śląskiem w Świętochłowicach jeden do dwóch.
No, tak jak powiedziałem nawet w ostatnim wywiadzie, że, że to nie ustawienie, tylko realizacja założeń taktycznych decyduje o końcowym wyniku. No dzisiaj powiem szczerze, takie błędy jak się przytrafiły w obronie, to na poziomie juniora, nie obrażając juniora, nie mogą się zdarzyć. Gdzieś tam robimy odprawę, analizujemy, ćwiczymy taktycznie, że przeciwnik może grać długą piłką i jedną długą piłką nas zaskakuje praktycznie. Sami sobie strzeliliśmy dzisiaj dwie bramki. Na pewno konsekwencje zostaną z tego wyciągnięte. No na pewno nie ułatwialiśmy sobie gry. Strzeliliśmy bramkę na jeden jeden, gdzieś te akcje były tworzone z przodu. Myślałem, że To kwestia czasu, jak padnie druga bramka, niestety no, to przeciwnik strzelił drugą bramkę, bo ewidentnym naszym błędzie, bo praktycznie e, mamy przewagę trzy na jeden, piłka przy naszej nodze, a to przeciwnik wychodzi sam na sam. E, tak jak powiedziałem, no błędy skandaliczne.
Dużo będzie tych zmian, bo czeka was mecz bardzo trudny.
No mecz, można tak powiedzieć, że na szczycie, no ja wierzę w nasz zespół, gramy u siebie, e, piłkarsko jesteśmy dobrą drużyną i, i myślę, że jak najszybciej tą, tą no, blamę czy blamaż e, tej porażki zmażemy.